Synchronizowały.
Ja też od razu wstałam. Wiedziałam, że muszę się obudzić, nie?
Idę za trzy, nie? Dobra.
Przemek dzisiaj już pojechał, zostałam z dziewczynkami sama, przepłakałam cały poranek od momentu, w którym on wychodził. E, nawet jak z nim rozmawiałam, to mówię, że widać, że mam oczy bardzo podkrążone, coś tam się umalowałam kremem B B, żeby troszeczkę lepiej wyglądać. No i wiecie, mimo tego, że ja wiedziałam, że tak będzie, bo taką podjęliśmy decyzję, że przez chwilę on jeszcze jest tam. Ja z dziewczynkami jestem tutaj, to była świadoma decyzja. To nie znaczy, że nie mam prawa tego rozstania przeżywać. Jak najbardziej mam prawo sobie popłakać, tym bardziej, że to jest, no, to jest mój partner, to jest mój ulubiony człowiek. My zawsze byliśmy razem mm, cały czas. Jedynie jak jeździłam na przykład sama z dziewczynkami do Polski, a on po czasie do nas dojeżdżał, to jej, ja wtedy też płakałam. Ja jestem bardzo emocjonalna, ja jestem bardzo wrażliwa, przeżywam takie rzeczy i myślę, że to jest okej. Moja Nadia też jest taka sama, też wszystko przeżywa, też jest taka bardzo emocjonalna. Znowu Nel częściej bierze takie rzeczy na chłodno, na przykład dzisiaj wstała i ona jest taka bardziej, że no okej, tata musiał pojechać, pojechał, że a, jest mi przykro, ale za chwilę zajmuje się czym innym. Też ma sytuację, gdzie jest wtedy bardziej emocjonalna, też są sytuacje, które mm, gdzieś tam doprowadzają ją do płaczu, co jest jak najbardziej okej, ale częściej właśnie bierze że jakieś, jakieś rzeczy na chłodno, a znowu Nadia jest taka bardziej emocjonalna jak ja, więc my od rana sobie płakałyśmy. Te pierwsze dni zawsze są ciężkie, jednak wiecie, byliśmy teraz razem przez miesiąc, więc ja muszę z powrotem wbić się w tą taką moją rutynę, że wszystko jest na mojej głowie, wszystko robię sama, że w tym momencie no nie ma już tej pomocy. Przemek też wraca do Polski, to nie jest sytuacja na zawsze, to nie jest sytuacja na długi okres czasu, to jest sytuacja chwilowa. W tym roku wraca, nie mamy jeszcze konkretnej daty, ale też wraca. Wiedzieliśmy, że e, tak będzie przez chwilę, że właśnie ja będę tutaj z dziewczynkami, on przez chwilę będzie jeszcze mm, tam. No taką podjęliśmy decyzję. Dla Nadi też to był ostatni dzwonek, żeby wróciła. Nie wyobrażam sobie zabrać ją później na przykład z Anglii. E, No więc tak jest, jest jak jest. Nie ja jedna, jest dużo rodzin, które jest w takich sytuacjach, których partnerzy pracują za granicą, którzy wyjeżdżają gdzieś w delegacje, w delegację na dłuższy okres czasu. Ja na Instagramie dostałam tyle wiadomości ze wsparciem od dziewczyn, no to jest coś pięknego, e, jak od obcych ludzi można dostać aż tyle wsparcia i zrozumienia, bo też przez to przechodzą. No i tak jak mówię, to, że podjęliśmy taką decyzję i wiedziałam, że tak będzie, nie znaczy, że nie mam prawa przez to przechodzić, no bo mam prawo sobie popłakać. No, tak jak mówię, to jest mój ulubiony człowiek. Tak więc teraz potrzebuję chwili, żeby wbić się w ten rytm i nie pomaga mi w tym to, że nie ma teraz szkoły. No i co, teraz przed nami te przygotowania do komunii.
I tak dalej, spotkania. Powiem Wam, że ogólnie jeżeli chodzi o kościół, w którym my mamy komunię, to nie jest kościół naszej parafii, do której tutaj jesteśmy przydzieleni. I pierwszy raz w tym kościele byłam na mszy dla dzieci i powiem Wam super, bardzo fajny ksiądz, bardzo fajnie rozmawia z dziećmi, bardzo mądry przekaz daje, bardzo mi się to podobało. W lutym jakoś w połowie pod koniec przyjedzie moja mama do dziewczynek na dwa trzy dni, bo mama też pracuje za granicą, więc też nie mamy możliwości widzieć się cały czas. No ale też przyjedzie, też dziewczynki zobaczą się z babcią, w tle możecie je słyszeć, one się bawią, w międzyczasie są jakieś sprzeczki, co jest sto procent naturalne. Myślę, że każdy, kto ma więcej niż jedno dziecko albo kto sam miał rodzeństwo, zna to. Stawiłam rosół, wypiję sobie za chwilę jeszcze jedną kawę i jak zjemy sobie rosołek, to wyjdę z dziewczynkami trochę na śnieg. Później e, muszę połączyć się z Nadią, przeczytać z nami jakąś książkę i zacząć wprowadzać dziewczynki z powrotem w rutynę, no bo wiecie, jak był teraz Przemek przez miesiąc, to ta rutyna była trochę pominięta, z tego względu, że i tak było wolne od szkoły, one miały pozwolone, żeby sobie dłużej siedzieć, no bo jest tata, żeby się nacieszyły tym, że jest tata, ale ta rutyna jest potrzebna, przede wszystkim mi. Ja jestem sama, trójka dzieci i jak jest rutyna, to ja tym, w ten wieczór później też mam taką chwilę dla siebie, żeby coś zrobić, czy chociażby odsapnąć. Więc od dzisiaj znowu sobie to wprowadzam. Ta rutyna to jest naprawdę złoto, to jest coś fajnego. Jest w ogóle czternasta godzina, a Nadia i Nel nadal są w piżamie. Na ile już ubrałam dawno, dała się ubrać, chociaż milion razy się już z tego rozebrała. Ale Nadia i Nel nie chciały, powiedziały, że one chcą być w piżamie. Ja nie pamiętam, kiedy one ostatni raz właśnie tak długo w tej piżamie chodziły, bo zazwyczaj jak wstajemy, to się ubieramy, nawet w jakieś leginsy i koszulkę po domu, żeby było wygodniej, ale wyskakujemy z tej piżamy. No a dzisiaj jest taki, a nie inny dzień. Chodź. No, dawaj głowę. Głowa. Pokaż poprawę. Dawaj skarpetki, siadaj. Siadaj.
A? Nie!
Już chodź.
To pasuje? Czy nie?
Nela, które buty?
Nie.
Te brązowe?
Tak. Tak.
No, udało mi się zepchnąć nogę, bo było pnięte na górę.
A jej kombinezon się nie doprał, widziałaś?
Ani rękawiczki się nie doprały.
A mojego...
Jak nie?
No nie, nie.
Nie?
Nie mam.
Te co leżą w łazience?
No, a ten niebieską. Oliwki też jeszcze wybrała, bo ona też odepnęła.
Idziesz w wózku czy na nogach?
Noga. Mama, ja...
Rękawiczki.
Jest? A jest? Nie!
Chcesz?
Ja chcę. Koci łapki, pojedziemy do babci.
Koci, koci łapki.
W salonie? Gdzie?
A u mnie?
Co ci się tam zrobiło?
Mini.
Nie idzie.
Nadia mówi do mnie, możesz mnie nagrać, jak jestem brave, bo weszła na górkę. <laughs>
Ha! Ja też no, umarłem.
Jestem superhero!
Superhero. Uważaj, żeby nie poleciała.
Zobacz, jak skoknę do tej malutkiej.
Skoczę.
Skoczę.
Dawaj, raz, dwa, trzy.
<laughs> O nie! Chyba się zwaliłam. Zobacz, jaka silna jestem. I zobacz. Nawet można skakać.
Ui!
I się chodzi, i się chodzi naokoło.
<laughs> Kto zrobił glebę? Jest siedemnasta trzydzieści, Przemek mi właśnie napisał, że doleciał. Ja oczywiście znowu płakałam. Zrobiłam sobie o tej godzinie jeszcze kawę, ale zrobiłam sobie taką bardzo, bardzo słabą, z pół łyżeczki, to jest rozpuszczalna, z mlekiem owsianym. Bardzo je lubię, bardzo też lubię te z Alpro Barista, ale go nie było w Żabce, więc wzięłam sobie te, te też jest bardzo smaczne. Zrobię zaraz dziewczynkom kolację, wykąpię je i no o normalnej godzinie spać. Powiem Wam, że ten dzień jest dzisiaj taki ciężki, jesteśmy bardzo rozregulowani. Eee, dzieci okej. Nadia rano, tak jak mówiłam, płakała dosyć sporo, ale przez cały dzień jest okej, już nie płakała. Mm, rozmawiałyśmy, e, Nela, tak jak mówię, ona bardzo wszystko na chłodno bierze, więc Nela chodziła i Nadia tłumaczyła, Nadia, to nie jest na długo, na chwilę, niedługo tata będzie, więc ym, Nadia już jest okej. No i tata, wiecie, ona jest jeszcze maluszek, ona pewnie będzie przez najbliższe dni pytała o tatę, ale tak nie żeby płakać. Ja to, o, proszę bardzo, ja to wyję, płaczę, <laughs> ja jestem bardzo emocjonalna. No, taki to dzień. Idziesz, Meju?
No what?
Jak to?
Ona.
Dlaczego musisz mieć bąbelki?
Muszę kupić taką wannę pod prysznic, wiecie? Taką, no jest takie coś. To jest niby wanna dla psów, ale u nas by fajnie się zmieściło.
Albo basen możesz sobie sadzić
Właśnie tam to jest takie, że nie trzeba pompować, tylko mm, to jest takie składane. Więc byłoby fajne. Muszę zamówić.
jak wanna.
No, na całą długość muszę tam zmierzyć i wtedy byśmy wam lały wodę. Mogłybyście sobie robić bubble.
I zrobiłaś banki.
Tak.
A ja będę mogła sobie robić relaxing. Sobie będę nosiła maskę, jak będę miała różową gąbkę, różową bombkę, wsadzę do wody i sobie relaxing. Wezmę sobie ogórki do oczu i sobie będę leżała i
O, jaki pełny plan dziewczyna ma.
Ja też tak zrobię.
Ty też?
to jest właśnie tak relaxing.
Przydałoby ci się? Ty lubiałaś leżeć w wannie, nie? Ja znowu nie, ja wolę prysznic.
A ja Anglii zawsze siedziałam, zawsze.
Ja, ja wolę wannie.
No muszę zamówić to.
Właśnie w
Wanna jest lepiej.
Zamówię.
prysznicu to jest jak tak. Nie można mieć dużo wody,
Nie można mieć bąbelki.
bo
No nie ma jak, bo wszystko leci w dół, nie?
bombki nie ma.
Teraz będziemy mogli sobie kupić em, takie do kol- zmienienia, no tak, do
Kule.
No, zmienianie koloru woda.
zmienienia kolorowania.
Co jest najgorsze w takich rozłąkach, to są te wieczory. Wieczory są zawsze najcięższe, no bo jednak wcześniej byłam do tego przyzwyczajona, byłam przez jakiś czas sama, przyjechał Przemek, był przez miesiąc i już jestem przyzwyczajona, że kładliśmy dzieci spać i te wieczory spędzało się razem. A teraz, dzisiaj mam pierwszy wieczór sama. Domyślam się, że jak położę dziewczynki spać, to będzie mi ciężko, będzie mi dziwnie, nie będę wiedziała, co ze sobą zrobić, więc po prostu, nie wiem, włączę coś sobie, obejrzę sobie jakiś film albo serial i tyle. A z Wami widzę się w kolejnym vlogu.